Mondi jest producentem papierów opakowaniowych. Każdy kartonik, który przychodzi do nas z paczką, no to jest możliwość, że on jest wyprodukowany z papieru w MondiŚwiecie.
Mondi jest miejscem, gdzie można się rozwijać, gdzie można spełniać swoje um, marzenia o karierze.
Sześć różnych maszyn papierniczych. Każdy może spróbować się odnaleźć w zupełnie inny sposób w różnych zespołach.
Pracuje się ze świetnymi ludźmi i to podkreślam, bo Mondi, Mondi to przede wszystkim ludzie.
To jest moje otoczenie, to jest moje sąsiedztwo, tu są moi, tu jest moja rodzina, no i tu się fajnie żyje.
Każdy zna kogoś, kto pracuje w Mondi.
Mój wujek na siódemce, mój brat na jedynce i mój chłopak na trójce. <laughs>
Jakieś tam opowieści w domu były. Do tego szkoła, technikum papiernicze, no więc to już linia prosta, nie?
Przyjemnie jest iść na, nie wiem, na mecz futsalu, koszykówki i zobaczyć, wiesz, logo Mondi na, na plakatach albo na strojach chłopaków, którzy biegają po boisku. To jest no, fajne uczucie.
Tambor papieru, który schodzi z maszyny, to jest sto czterdzieści kilometrów, czyli jakbyśmy taki tambor papieru rozwinęli sobie ze Świecia, to do Gdańska byśmy mieli taką autostradkę szerokości, no dróżkę powiedzmy, no, szerokości siedem przecinek osiem metra.
Z tego, co ja pamiętam ze swojego dzieciństwa, ale jak również z opowieści czy rodziców, czy, czy lokalnych mieszkańców, to miasto rozwinęło się dzięki temu, że tutaj właśnie ten zakład powstał.
W sumie cały czas mi imponuje sposób, w jaki kooperujemy z miastem. Ścieki, które płyną z, z miasta, są oczyszczane na naszej oczyszczalni.
Na chwilę obecną nie, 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 nie widzę jakby siebie gdzie indziej, tak?